Witaj bohaterze! W dzisiejszym odcinku ubieramy tą oto właśnie choinkę. Ja dziś zostaję w domu pracować troszeczkę, a mama jedzie z Laurusią, tak?
Laurusia.
I z Juliankiem, który też jest zebrany, tutaj już zapakowany jak prezencik taki mały. Bo on jest takim małym prezencikiem naszym. I, i jadą do babci, a ja będę troszeczkę pracował, także mogę tylko im zejść i będę cały dzień poświęcę na pracę. No, wskakuj.
Już jestem.
Jesteś?
Już jestem, no.
Czekaliśmy troszeczkę na mamusię.
Laurusia też jest, tak?
Julianek?
I Julianek też jest.
Cieplutko ci? Tak?
Jeszcze chowamy rączki.
Jeszcze rączki schowamy tutaj, tak?
I tato.
I tato, a pokaż, co ty masz w rączce.
I tato? A tato?
Play-Doh?
Co to jest?
Wido.
Play-Doh?
I gdzie ty to wieziesz?
Do?
I paci.
Do babci, tak?
Będziesz się z babcią bawić w Play-Doh?
Mhm.
Mhm. I tak. Dzień pracy.
Chodź, Laurusia.
Tatuś zostaje w domu. Jesteś smutna? Tak, ojej. Serce mi łamie. No cóż. Praca to praca.
Samolot!
Samolot, tak? We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. Czekam na was. Czekam na was. Stoję.
Idziesz z mamą jeszcze wyrzucić buteleczki?
Trzymajmy naszą naturę bardzo czystą, bo to jest, natura jest bardzo ważna dla naszych dzieci i wnuków.
I to. Laurusia zapięta.
To papa. Papa. Papa Julianku. Papa Laurusia. Papa. I odjeżdżają. Papa.
Odjechali, a ja mam taki, tak właściwie trochę sekretny plan, ponieważ pomyślałem sobie tak, zamiast pracować cały czas, to wezmę sobie odrobinkę takiej małej pauzy i pójdę po choinkę i zrobię im niespodziankę. <laughs> Także jak przyjdą do domu, choinka będzie postawiona. Tylko teraz jeszcze mam problem trochę znaleźć miejsce na tą choinkę, no ale już coś wymyślimy, ok? To tak, kochani, pierwsze co zrobimy, to weźmiemy takie tutaj mam takie coś na, na choinkę, żeby stała sobie elegancko. Ma tu taki pojemniczek na wodę, tak żeby nam nie uschła zaraz. Tutaj tak włożymy choinkę, ściągamy, prawda? I jak chcemy otworzyć, to BUM! Szczerze powiedziawszy, troszeczkę się przestraszyłem. Dobrze, idziemy po choinkę. Później um, idziemy po ozdoby świąteczne, które prawdopodobnie mamy jeszcze gdzieś w piwnicy. Nie wiem, rok temu przeprowadzaliśmy się tu na to mieszkanie. Wcześniej tu mieszkała moja siostra e, z chłopakiem. Zanim gdziekolwiek pójdziemy po jakąkolwiek choinkę, to musimy oczywiście wiedzieć, czy się ta choinka tutaj zmieści, więc zmierzę to, tą kwestię oto tym tutaj metrem. Pomieszczenie ma dwa i pół metra, więc około, myślę, że dwa coś, dwa metry dwadzieścia może choinka może mieć, ale obawiam się, że w szerokości się nie zmieści, więc zastanowię się na placu, gdzie sprzedają choinki. Wiecie co, jednej takiej drobnostce zapomniałem. Choinkę odbiorę, nie ma problemu, jest niedaleko, na placu takim sprzedają. Ale mam jeden taki drobnostkę taką w detalach zapomniałem, ponieważ chciałem wam pokazać, jak kupuję tą choinkę, ale mam tu o tą kamerę. <laughs> I szczerze powiedziawszy, nie, nie wiem, jak się zabiorę z tą kamerą i odbiorę tą choinkę. No nic, zobaczymy. Yy, <laughs> jakoś muszę sobie poradzić, bo nie zostawię przecież kamery. Także tak, mamy tutaj ten plac z choinkami. Stoją takie bardzo ciekawe, mniejsze, troszkę większe. Zobaczymy, którą choinkę wybierzemy. No nie wiem, może ta? Może ta? Zaraz wezmę, zdecyduję się, przymierzę. Na pewno ma tam metr. Pakujemy na tutaj choinkę. <laughs> Ja? Także tak, gościu się właśnie ze mnie śmieje, bo próbuję filmować i nieść choinkę, co mi się udaje jakoś, o dziwo, mimo statywu. Więc idę z choinką do domu, jak widzicie, jakoś sobie radzę. Misja spełniona, choinka stoi w domu, tutaj oparta przy tej ścianie, gdzie mierzyłem e, pomieszczenie. Wydaje mi się, że jest w porządku. Nie wiem, co sądzicie. W każdym razie muszę jeszcze iść do piwnicy teraz po bombki. To będzie następna przygoda. To jest e, oddział nasz tu w piwnicy. Wszystko pięknie, ładnie poukładane, prawda? Tutaj gitara, na której nigdy nie gram, ponieważ nie mam czasu. <laughs> Albo powiedzmy tak, kupiłem ją, jak miałem taki e, nadpływ takiej motywacji, że chcę, chciałbym się koniecznie nauczyć grać na jakimś instrumencie. No ale prawdopodobnie e, nigdy się nie wezmę za to. Tak właściwie to ta gitara stoi u mojej siostry teraz, która też podobną motywację miała jak ja. <laughs> Widzimy, widzimy, co tutaj widzimy? Nie widzimy nic, ponieważ jest ciemno. Widzimy, oto jest bomb, to są bombki, tak? Ozdoby świąteczne. Eee, być może jeszcze mamy coś innego, jakieś łańcuchy, nie łańcuchy, zobaczymy. Zaraz muszę tutaj kamerę zamontować i trochę się zająć tym. Także tak, kamera jest ustawiona, więc zaczynamy szukać ozdób świątecznych. Znalazłem! To nie ozdoby świąteczne, ale Dominika powiedziała mi, żebym przy okazji, jak już będę w piwnicy, żebym poszukał klawiaturę, ponieważ Laura lubi się bawić na naszym komputerze, a jednak wolimy, żeby się nie bawiła, więc być może się zabawi tym. Patrzcie, co odkryłem, moje stare narty. Może w tym roku w końcu mi się uda od kilku lat <laughs> pojechać na narty. Już chyba z cztery czy pięć lat nie byłem na nartach. Właśnie stwierdziłem, że tutaj zagradzam powoli drogę, e, także jeżeli ktoś będzie chciał przejść do innych oddziałów tutaj w piwnicy, sorry. Także tak, kochani, tak to jest, jak się szuka czegoś, czego w gruncie rzeczy tutaj nie ma. To tak jak widzieliście, przeborowałem całą piwnicę, no normalnie całą piwnicę. Dosłownie spędziłem tam prawie godzinę i <laughs> się okazało, że wszystkie te tutaj rzeczy, łańcuchy, światełka świąteczne, wszystkie te rzeczy były u mnie w pokoju w szafie, w tym oto pudełeczku. Teraz postawiamy choinkę. Jeszcze nie mam absolutnie zielonego pojęcia, gdzie ją postawić, ale już coś wymyślę. Choineczko, choineczko, gdzie cię postawimy?
No cóż, nie jest to optymalne, no ale to była jedyna możliwość, żeby postawić choinkę tak, żeby witała gości, jeżeli przyjdą do nas. Elegancko jest choinka, prawda? Także tak, choinka stoi, gałęzie muszą się jeszcze tylko rozprostować. Dobrze, to tak, dajmy teraz jej chwilkę do e, rozprostowania i później będziemy stroić razem z córeczką. Ciekawe, czy się ucieszy. Hej, co to masz? Co tu masz? A co to masz? Wózek? Skąd taki wózek?
I dupy.
No, na zakupy, no.
Na zakupy wózek.
Okej.
Ida.
I? Co to jest?
Ida.
Choinka! Cieszysz się? Tak. Co to jest tu?
Wow!
Co to tu stoi?
Ida.
Choinka! <laughs> Twoja choinka, przytulasz choinkę? Ojej, przytulasz. Patrz, jak się cieszy.
Mówiłam, że prezydent czeka w domu. Tata czeka z niespodzianką.
Topi. Topi.
Fajna ta niespodzianka?
Tak.
Tak?
Cieszy.
Cieszę.
No to tak, wow.
Dużo, dużo.
Duża, duża.
Wow, tata jeszcze meblowanie jakie ładne.
No, tutaj tak ustawiłem stół. Wszystko e, tam. Także, żeby było po prostu boom na wejście do domu. Taka choinka.
Wow, ładnie. Ładnie.
Także niespodzianka się udała. Udała się niespodzianka, Laura?
Tak.
Tak? <laughs> I tak jak Dominika przewidywała, Laurusia od razu zaczęła się bawić tutaj klawiaturą, którą przyniosłem. Także był wspaniały pomysł przynieść tą klawiaturę.
Po problemie.
Po problemie. To tak, Laurusia tutaj już zrobiła nam porządek. Tak. Już zaczęła bez kamery. Ale dobra, ubieramy choinkę. Oczywiście Lilianek też już się do ubierania, do strojenia choinki ubra e, ubrał. <laughs> Ubrał. Obudził się. Obudził się do choinki, do ubierania. I będziemy choinkę tutaj ubierać właśnie. Z góry ubieramy, nie?
Trzy.
Laura postanowiła popełnić zamach na kamerę, tak? <laughs> Co najpierw robimy?
To.
Najpierw wieszamy światełka, ponieważ one są najbardziej skomplikowane. Później wieszamy łańcuchy, a na sam koniec dopiero bombki, ponieważ bombki najłatwiej jest powiesić w dowolnym miejscu. Także tak podczas całego tego procesu tutaj ubierania choinki Laura bawi się tutaj, prawda? Bombki tutaj. Bombki są plastikowe, więc e, może się nimi bawić. I dla niej to jest zabawa, a dla nas e, jest po prostu możliwość po prostu spędzenia kreatywnie czasu z córką.
One. Już.
I już mamy czubek na choince. Choinka jest e, ustrojona. Jeszcze tylko, jeszcze tylko e, światełka trzeba podpiąć do prądu. Jest!
Piesią.
Świeci się, tak?
Wow!
Dzieci.
To gasimy światła.
Tadzimy.
Prawda?
Dzieciom. Pik, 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 pik.
Interesował się kamerą, tak? <laughs> Co to jest tutaj takiego? Statyw taty? No. I tak.
Tym, możesz się tym bawić.
Choinka jest ustrojona i idziemy teraz spać, bo jesteśmy zmęczeni.
Tak. Godzina, o której normalnie dzieci już dawno.
<laughs> Dawno. No ale mamy po prostu taki mały wyjątek, tak?
Tak.
Wesołych świąt! <laughs>
Powiedz Laurusiu, wesołych świąt.
Wesołych świąt wam wszystkim.
Tak.
Wesołych świąt! <laughs>
<laughs> Wesołych świąt!
Już.
I już!